W hali sportowej Zespołu Szkół w Dąbrowie Białostockiej odbył się halowy turniej piłki nożnej o Puchar Burmistrza Dąbrowy Białostockiej. W turnieju wystartowało dwanaście drużyn, a dokładnie na boisku zaprezentowali się zawodnicy z Kate Skaty, Power Janów, F C Stok, Alko Team, Browar sześć procent, Piraci, Grubasy, Przemek i Przyjaciele, Zoltar, Bargłów, Stąsy oraz F C Chmielnicy. O cenne trofea walczyły dziesięcioosobowe drużyny złożone z zawodników powyżej piętnastego roku życia. Na boisku w trakcie gry jednocześnie przebywało czterech zawodników i bramkarz. Turniej został rozegrany systemem każdy z każdym, a o końcowym wyniku decydowała tabela punktowa. Rozgrywki rozpoczęły się o godzinie dziesiątej, a każdy z meczy trwał czternaście minut. Podczas zawodów padło sporo pięknych bramek, a rywalizacja była bardzo wyrównana, o czym świadczył fakt, że o zwycięzcy zdecydował bilans bramkowy. Oprócz nagród drużynowych w postaci pucharów i pamiątkowych medali, nagrody otrzymali również zawodnicy w kategoriach najlepszy zawodnik, najlepszy bramkarz oraz najlepszy strzelec. Drużyny biorące udział w turnieju reprezentowały duży poziom umiejętności piłkarskich. Zawodnicy dostarczyli kibicom wiele emocji oraz postarali się, aby turniej przebiegał w przyjaznej atmosferze.